Przepraszam za tych ludzi.
Panie pośle, ja przede wszystkim chciałem wyrazić ubolewanie, że od grubo ponad dwóch godzin na posiedzeniu tej komisji naruszane jest prawo poprzez zadawanie panu prezesowi pytań zupełnie w obszarze zupełnie odrębnym od tego, do czego komisja została powołana, bo przecież nie jesteśmy komisją do spraw badania warunków zatrudnienia, ani ewentualnych przypadków naruszenia uprawnień pracowniczych, czy też pra- prawa pracy w inwestycji Orlefiny realizowanej przez Hyundai, a podjętej przez Orlen. Takie, takie, takie pytania właściwie były większością, a mogę, mogę tutaj kontynuować ten wątek poruszony przez pana posła Kaletę, większością pytań tu zadawanych, aż do stopnia zupełnie insynuacyjnego i absurdalnego, jak zarzuty o tworzenie jakiegoś obozu pracy. Ja tylko przypominam posłom, że w obozie pracy ludzie pracują za darmo, stosuje się wobec nich przemoc i fizyczną, psychiczną, biologiczną. Tutaj nic takiego nie miało miejsca.
Panie pośle, proszę przejść do zadawania pytań.
Panie przewodniczący, to jest wstęp do zadawanych przeze mnie pytań. Ich jest tylko kilka, a mają one na celu postawienie na nogach tego, co wcześniej członkowie komisji próbowali postawić na głowie. Panie pośle, czy w pańskiej opinii inwestycja tak poważna i tak znacząca mogłaby zostać w ogóle przeprowadzana bez udziału pracowników sezonowych sprowadzanych z zagranicy na tą okoliczność?
Nie, nie powstałaby w żadnym wypadku taka inwestycja.
Ale do pół roku tylko.
No ale tak były wydawane w większości wizy.
To panie, proszę nie uzupełniać mojego pytania, panie przewodniczący. Drugie pytanie, panie pośle. Czy ma pan obecnie jakąkolwiek wiedzę o jakichkolwiek nieprawidłowościach mających mieć miejsce w procesie legalizacji pobytu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej cudzoziemców zatrudnionych przy inwestycji Orlenu realizowanej przez firmę Hyundai o nazwie Orlefiny trzy?
Nie, nie mam takiej wiedzy.
Dziękuję bardzo. Panie pośle, czy gdyby do takich nieprawidłowości doszło, czyli do nieprawidłowości przy legalizacji, przy procesu legalizującego pobyt pracowników sezonowych cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej zatrudnionych przy realizacji inwestycji Orlefiny, to wtedy kto według pańskiej wiedzy ponosiłby za takie nieprawidłowości odpowiedzialność?
Po pierwsze, instytucje, które weryfikują pracowników, którzy przyjeżdżają do Polski, wszelkie inspekcje pracy, sanitarne, inne, które mają prawo weryfikować to. I jeszcze jedną rzecz Państwu powiem. W momencie, kiedy przyszedłem na komisję, myślałem, że, bo to jest bardzo ważna rzecz, panie przewodniczący, i tu zupełnie bez złośliwości szanownej komisji, rozmawiamy cały czas o doniesieniach medialnych.
Pan przewodniczący, jeżeli mogę coś państwu doradzić, chyba ja myślałem, że przyjdę na komisję, tak odpowiem na to pytanie i myślałem, że ściągniecie państwo z inspekcji pracy jakieś dane, że ściągniecie państwo z organów państwa w tej sprawie jakieś dane, że pokażecie mi te dokumenty, że tam prawa są łamane w tym wszystkim.
Proszę odpowiedzieć na pytanie.
A my dzisiaj, ja przyszedłem na komisję i mówimy o doniesieniach medialnych i państwa czas, mój czas, no proszę państwa, ja nie widziałem żadnego dokumentu z instytucji, które pokazałyby, że tam jest łamane prawo. Panie przewodniczący, no chyba czas porozmawiać z tymi instytucjami, czy, czy jest tam w ogóle łamane prawo, bo my rozmawiamy o czymś, co jest w przestrzeni kreowanej dwóch mediów tak naprawdę.
Panie pośle, to już będzie moje ostatnie pytanie. Ja przed zadaniem tego pytania chciałem tylko powiedzieć i zaznaczyć, że to jest właściwie zakres zawarty w tych moich pytaniach. To jest jedyne uzasadnienie, choć wątłe nader, to zgadzam się z tym, na obecność pana posła na tej komisji, ale starajmy się przynajmniej zachować pozory. Myślę, że pan prezes mógłby przynajmniej, przynajmniej być wdzięczny komisji za to, że miał pan wspaniałą okazję wykorzystać tę komisję jako trybunę celem przedstawienia jeszcze raz, jak ważna była działalność Orlenu dla polskiej gospodarki, polskiego bezpieczeństwa energetycznego i jak ważne były inwestycje, przedsięwzięcia przez Orlen realizowane. Ja jestem bardzo zadowolony, że pan o tym powiedział jeszcze raz tak dobitnie i tak, i tak głośno na forum tej komisji. A ostatnie pytanie brzmi: czy gdyby Orlen w trakcie pańskiej prezesury i realizacji inwestycji Orlefiny trzy dysponował jakimikolwiek informacjami na temat ewentualnych nieprawidłowości w legalizacji pobytu pracowników sezonowych, cudzoziemców zatrudnionych przy tej inwestycji, to czy Orlen dysponował jakimikolwiek instrumentami prawnymi, żeby w tej sprawie u wykonawcy interweniować, czyli w sprawie legalizacji pobytu cudzoziemców?
Panie pośle, zrobiłbym to, jeżeli miałbym takie informacje, nie tylko jako, chcę panu powiedzieć, członek zarządu i prezes koncernu, albo jako zwykły pracownik. Jeżeli miałbym wiedzę, że dochodzi tam prawidłowości, od razu wszystkim swoim generalnie podległym obszarom kazałbym zgłosić do odpowiednich służb. Taka, takich standardów zawsze staramy się w tym zakresie, jeżeli chodzi o Orlen, trzymać z racji tego, że tak powiedziałem, jesteśmy jednym z najlepszych pracodawców w Polsce i musimy przestrzegać te standardy.
Panie pośle, dziękuję bardzo.